Jak pani teraz patrzy na tę trasę, to co pani przeżywała idąc tam, jak to było?
Pierwsze takie słowo, które mi przychodzi do głowy, to oczywiście, że było bardzo ciężko. Było bardzo stromo. To w ogóle nie jest łatwa góra. I tam jest bardzo stromo i tak naprawdę na każdym etapie z koleżanką Anetą Lego, z którą to robiłyśmy, myślałyśmy, że odpadniemy po prostu, bo już lądowanie samo w Skardu jest trudne, ponieważ ląduje się tam na pewnej wysokości, to są góry, ale równocześnie pustynia. Uderzył nas taki upał, a później burza piaskowa, także ten klimat to jest pierwsza rzecz, do której się trzeba tam przyzwyczaić. A druga, no to właśnie też ten rodzaj skały, bo tam bardzo długi odcinek do szczytu prowadzi czymś jak Orla Perć w Tatrach, tylko takim bardzo kruchym. To ucieka spod stóp, chwyty odpadają spod palców, także no trzeba bardzo uważać.
Który z odcinków był dla pani największym wyzwaniem?
Myślę, że jednak atak szczytowy, gdyż atak szczytowy rozpoczyna się z wysokości pięć tysięcy dwieście, to jest drugi obóz, tak zwany C dwa. No i po pierwsze, no, trzeba tam spędzić noc, czy ileś czasu, żeby się troszeczkę zaaklimatyzować. I to już jest trudne, ponieważ no, na takiej wysokości się już nie wypoczywa, a jednak trzeba i trzeba cały czas dbać o to, żeby było nawodnienie. Jeżeli jest śnieg, no to go topić. Jeżeli nie ma, no to szukać jakiegoś źródła wody i po prostu cały czas pić, pić. No, mówi się, że około pięciu litrów powinno się wypić, żeby się dobrze czuć, dobrze zaaklimatyzować, żeby nie było tego bólu głowy. Także to jest ten moment wyjścia, a później jest około siedmiuset metrów takiej ściany, no w zasadzie no prawie pionowej, gdzie trzeba po prostu cały czas mieć te mięśnie napięte i do samego szczytu po prostu walczyć o każdy odcinek. I przed atakiem szczytowym zatrzymała nas śnieżyca. Niestety zmieniły się bardzo warunki, pogorszyły się. Ludzie, którzy byli przed nami, schodzili, uciekali właśnie przed tą zawieruchą i my musiałyśmy przeczekać. I kiedy nastąpiła zmiana warunków, kilka godzin już było takiej dobrej pogody i prognozy były dobre, zdecydowałyśmy się na atak szczytowy.
I sam atak szczytowy jak długo trwał?
Bardzo długo. W sumie to około ośmiu godzin chyba szłyśmy do góry, ponieważ było bardzo dużo tego świeżego opadu. To był taki śnieg świeży, on się bardzo nam osuwał spod raków. To był krok w przód, dwa kroki w tył i no po prostu trzeba było torować, brnąć przez ten śnieg i było dość ciężko. Fizycznie nas to bardzo dużo kosztowało i tam chyba zużyłyśmy w ogóle <laughs> całe jedzenie, które miałyśmy, czyli żele energetyczne, jakieś batoniki. Na szczycie nam się już woda skończyła, <laughs> także w drodze powrotnej już topiłyśmy śnieg, jadłyśmy śnieg, no co tu dużo mówić.
A jak radziła sobie pani z tymi temperaturami niskimi i z tym, że no trzeba w nich funkcjonować?
Nieźle. W sumie to mówi się o tym, że żeby w takie góry wysokie chodzić, trzeba mieć dobry sprzęt i to jest podstawa jakby i o to dbamy. Tutaj byłam wyposażona dobrze, miałam bardzo dobry śpiwór, miałam bardzo dobre buty podwójne, ponieważ tutaj trzeba się trochę zabezpieczyć przeciw odmrożeniom. Największy problem był z palcami u rąk, ponieważ tutaj no, trzeba jednak no, dotykać tego żelastwa, przepinać się, cały czas te ręce jakoś tam pracują, więc no, takie delikatne mrowienie w opuszkach mam, aczkolwiek obyło się bez uszczerbków na zdrowiu.
Kiedy stanęła Pani już na tym szczycie, jaka była ta pierwsza myśl i jakie uczucie?
Padłyśmy tam, leżałyśmy przez chwilę bez ruchu i to była taka ulga, taka Boże, udało się, już jesteśmy i jakoś dokonałyśmy tego, pomimo tego, że było tak ciężko. A potem ogromne szczęście. No i potem się zaczęła sesja zdjęciowa i te <laughs> wszystkie sprawy właśnie. No a później trzeba szybko uciekać w dół. No raczej nie jest wskazane, żeby za długo przebywać na tych wysokościach, więc tak naprawdę no to jest dotknięcie tego miejsca, rozejrzenie się dookoła, bo widoki były przecudowne. Było widać w zasadzie i K dwa, i Broad Peak, i Gasherbrumy, i Nanga Parbat. To takie spełnienie marzeń.
Jest Pani z zawodu nauczycielką. Czy tę miłość do gór, do wspinaczki przekazuje Pani swoim uczniom?
No ja uczę angielskiego i geografii, <laughs> także myślę, że to jest na pewno coś, co będę przekazywała. W ósmej klasie na przykład w geografii jest już świat i udało mi się w drodze powrotnej stanąć w takim miejscu, które jest na styku trzech wielkich pasm górskich, właśnie Karakorum, Himalajów i Hindukuszu, tam gdzie właśnie płynie Indus, i pokażę to dzieciakom na pewno i będziemy sobie razem jeszcze pewnie wspominać podczas lekcji różne te momenty. Także jest to na pewno ciekawe, bo ja sama też tego doświadczyłam właśnie będąc jeszcze studentką geografii, kiedy mój profesor opowiadał o Spitsbergenie, o badaniach naukowych i jak udało mi się tam dotrzeć też i, i po prostu być w tym miejscu, była taka duma i taka radość, że kurczę, kiedyś o tym słyszałam, kiedyś ktoś o tym mówił, a teraz ja też tam mogę być w tym miejscu.
네. K twenty-five percent Yeah. Remush one.